Dzisiaj, szanowni państwo, będzie mi towarzyszył gość specjalny. Jasiu! Siadaj. To jest Jasiek. To jest syn e, siostry mojej żony. I Jasiek dzisiaj nam potowarzyszy przy tworzeniu tego oto zestawu LEGO Jurassic Park oczywiście. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Michał, znany także jako Zilla. Ja prowadzę serwis Jurassic Park Polska, jedyny serwis poświęcony serii Jurassic Park w Polsce na Facebooku, na który was oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. I tak jak mówię, dzisiaj Jaś mi towarzyszy przy składaniu tego oto zestawu LEGO. Jest to zestaw o numerze siedem sześć dziewięć cztery cztery. Jest to, a jakże, ucieczka tyranozaura. W odróżnieniu od poprzednich zestawów, które składałem na wizji, ten zestaw jest dedykowany na cztery plus. Oznacza to mniej więcej tyle, że jest dedykowany właśnie przede wszystkim dzieciom. Jasiek co prawda ma ile? siedem lat?
Tak.
Jasiek ma siedem lat, co nie znaczy, że nie dałby sobie rady z bardziej skomplikowanymi zestawami, takimi jak...
No bo ja już składałem na przykład osiem.
A, no to widzicie, sami słyszycie, młody składał już zestawy plus osiem, my jednak złożymy dzisiaj ten.
Na przykład, no, taki zestaw to był na przykład Sonic y, y, powstrzymanie Eggmana.
O, no widzicie, Jasiek lubi Lego, składa Lego, a my złożymy ten dlatego, ponieważ jak, jeżeli spojrzymy sobie na tył, to w środku znajdziemy tyranozaura. Jakaś, jaka to jest nowość, nie? Ostatnie zestawy, które składałem, były tylko z tyranozaurami, ale kupiłem ten zestaw z bardzo prostej przyczyny, mianowicie jest tutaj zielony tyranozaur. W związku z czym mamy tutaj, w poprzednich zestawach była Rexy, potem była Doe, przynajmniej ja sobie tak lubię myśleć, a tutaj jest Buck, czyli Buck jest zielonym tyranozaurem, jest samcem z filmu The Lost World Jurassic Park. I teraz przyjrzyjmy się pudełku, jak ono wygląda, także z frontu co, Jasiek, widzimy? Widzimy jak, jakąś taką dioramkę, coś w stylu jest tyranozaur, nie? To jest chyba jakaś baza, zgodzisz się ze mną?
No, y, z tyłu tak widzę ja... Nie, to jest lotnisko.
No to być może to jest właśnie lotnisko, tak jak ja...
No bo widzę tutaj samolot.
Faktycznie. Być może jest to jakaś baza gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych, gdzie uwolnił się dinozaur i teraz główni bohaterowie próbują go pojmać. Zgodzisz się? Chyba tak, nie? No i znajdziemy tutaj w zestawie, tak jak wspomniałem, tyranozaura, znajdziemy helikopter, znajdziemy samochód, oczywiście z Owenem, który jest do zarąbania już katowany w tych wszystkich zestawach. Jest, e, jak ona miała na imię?
E,
Zia Rodriguez, tak? Dobrze widzę?
tak.
No. Jest Zia Rodriguez, mamy tutaj jakieś takie, wiecie, zagrody? No, jest jakaś taka wieża.
Z tego co widzę, to też mamy jeszcze
Wildlife Guard, no. Mamy garda, jeżeli sobie odwrócimy zestaw z drugiej strony, to mamy to pokazane jeszcze z innych kątów, tak jakby. Mamy przedstawienie wszystkiego tego, co znajdziemy w zestawie, nie? Co jeszcze tutaj mamy? Jeszcze inny, inny obrazek jakiś. Mamy logo Jurassic World Dominion. Od góry mamy pokazane postacie. Z tej strony, jak sobie odwrócimy, to są wszystkie jakieś takie napisy, które nikomu chyba nie są potrzebne za bardzo, nie? Zgodzisz się ze mną. E, tutaj standardowe, pomarańczowe, bursztynowe, takie nazwijmy to, e, coś. No a z drugiej strony mamy T-Rexa oczywiście, najpopularniejszego dinozaura z serii Jurassic Park. Dobra, jak będzie wyglądać dzisiaj nasz unboxing? Chyba tak samo jak zawsze, co? Otworzymy sobie i zmierzymy czas, w jakim zajmie nam złożenie i potem z Jaśkiem ocenimy, jak bardzo, czy ten zestaw jest opłacalny. Później wam powiem, ile za niego dałem. Podamy wam czas, ile, ile nam się zajęło złożenie go. I tyle. Tak więc chodźcie tutaj do nas bliżej i będziecie patrzeć, jak składamy. Jasiek teraz otworzy nam zestaw, tak więc śmiało.
No.
Pomóc ci?
No, możesz.
To połóżmy go tutaj. Tutaj, jak sami widzicie, są zaczepy. Trzeba je wcisnąć. Udało nam się. Drugi. Mocno. A patrz, nie chcę... A widzisz, Jaśkowi się udało.
No.
Otwieraj. Otworzymy i wyciągaj, co, co jest w środku, co znajdujemy.
No tutaj widzę, że jest tutaj helikopter.
A który to jest numer yy, torby?
Tak, to, to jest chyba dwójka.
No i super. No to mamy, mamy torebkę numer dwa.
Tak, dwójka. Yy, w jedynce widzę ludziki, bardzo dużo ludzików i jajo tyranozaura. Bo, a już zrozumiałem, o co chodzi, bo tyranozaur tutaj przyszedł po swoje jajo.
No. A możliwe, może tak być, faktycznie. Następny.
Co to?
Wydaje mi się, że tutaj są dinozaury. Znaczy dinozaur nasz de facto, nasz jeden.
Ale czemu tutaj jakby tutaj jest taki przecinek, tutaj jest Lego, tutaj jest Lego, a tutaj...
Wiesz co, wydaje mi się, że jest to dlatego tak, ponieważ e, każda część jest osobno, tak jakby.
Mhm.
Czy coś jeszcze jest? Mamy coś tam jeszcze w środku?
Tak. Mamy tutaj numer trzy. No tutaj budujemy, z tego co widzę, to chyba wieżę kontrolną.
No, no to mamy od wieży kontrolnej.
I coś...
Pręty jeszcze są.
O, tak, jeszcze są tutaj... Yy, tutaj mamy instrukcję, jak to zawsze.
No. Możesz pokazać, o tak. Pokaż.
No.
To jest instrukcja numer jeden.
Yy, a, jak coś, yy, jak ktoś będzie miał yy, yy, te Lego, to może sobie na tym filmiku zobaczyć i, i zrobić, yy, i zeskanować ten kod Q R.
I co to daje?
Żeby, że można sobie złożyć y, y, na telefonie.
Że co?
Że widać na telefonie.
A, no to zarąbiście. Jak sami widzicie, ja tego nie wiedziałem, Jasiek wiedział. Jeżeli dobrze rozumiem, to jeżeli zeskanujecie kod Q R, to możecie, dostajecie cyfrową instrukcję, dzięki czemu możecie złożyć ją przez telefon.
Tak, tak.
Co jeszcze mamy? Mamy pręt.
No tak, pręt y, elektryczny, który tak naprawdę nie jest elektryczny.
No. Jeszcze coś jest?
Yy, jeszcze są instrukcje.
Powinien być więcej prętów, bo wydaje mi się, że pręty powinny być dwa.
Tak. Tak. I tego co widzę, to jest drugi pręt.
Dobra.
One w ogóle są gumowe.
No.
Fajnie. A tutaj mamy jeszcze taki.
Instrukcja numer dwa. Dobra.
A powiedz, wujek, co rośnie na drzewach?
Liście. Owoce.
Hot dogi.
Widzicie? Młody, młody stwierdził, że hot dogi rosną na drzewach, także fajnie.
<laughs>
Dobra. Jasiek zaprezentował wam, co znajdziemy w środku. A co to jeszcze jest tutaj?
No, no zobacz.
Co masz jeszcze tutaj ciekawego?
Zobaczmy. A, taka, taka ulotka jakby.
Jakby ulotka. Zobaczymy. Co tutaj jest napisane? Pokaż. Zobaczymy. We are in process of switching from plastic to paper bag packaging. Chodzi mniej więcej o to, że Lego oświadcza tutaj, że staje się bardziej eco-friendly i foliowe torebki zamienia na papierowe. Stąd masz odpowiedź, dlaczego papierowe są, w papierowe torebki są zawinięte dinozaury.
No. No, y, akurat gdy ja składałem Lego Shadow, to też były, wszystko było papierowe.
No bo to jest nowa funkcja w takim razie w przypadku Lego, która...
No dobra. To szukamy jedynki. Jedynka to jest to.
Słuchajcie, teraz będzie tak. Ja puszczę oczywiście tradycyjnie przyspieszone nagranie i zobaczycie, jak z Jaśkiem to składamy. Udało nam się złożyć wreszcie ten zestaw z Jaśkiem. Jasiek sam złożył, nie?
Tak.
Jak ci się podobało składanie?
No mega fajnie.
Bardzo fajny zestaw według nas.
No.
E, ile nam zajęło?
dwadzieścia osiem minut i trzydzieści siedem sekund.
Dokładnie tak. Jasiek ma dobrą pamięć, lepszą niż ja, bo jestem starym zgredem, a Jasiek jest młody, więc, e, więc tak.
Ma siedem lat.
No, także powiedz mi, Jasiu, co ci się podoba w tym zestawie?
Mi się podoba ogólnie helikopter, ty, tyranozaur, no wszystko.
No i to jest według mnie całkiem spoko zestawik. Mm, co my tutaj mamy? Mamy przede wszystkim gwiazdą całego zestawu jest oczywiście tyranozaur, którego widzimy tutaj. Tyranozaur ma tradycyjny zakres ruchu, bo mamy tak, możemy do dołu go opuścić, nie? Do góry. Można też na boki obkręcać jego głową.
<laughs> Wykręcić mo-, można głowę w ogóle.
No. Łapy ma ruchome.
Ogonek.
Ogon też ma ruchomy. Jasiek pokazuje teraz, o, można do góry nogami.
Wykryć. A może i być też równo.
A też ma nogi ruchome do przodu i do tyłu, nie?
No jak to zawsze.
Dokładnie tak. Także tyranozaur jest zdecydowanie gwiazdą tutaj.
Czekaj, może trochę.
Tak żeśmy się z Jaśkiem tutaj zakręcili, że żeśmy zapomnieli opowiedzieć o czym? O ludzikach.
Tak, i o częściach zapasowych.
I o częściach zapasowych. Dokładnie tak, Jaś tutaj powiedział. W zestawie znaj- znajdziemy części zapasowe, mianowicie znajdziemy strzykawkę, coś na modłę pistoletu.
E, e, to jest na model, już wam mówię czego. Taki jakby, olu mikrofon. Tak, mega.
Megafon, tak, to jest do megafonu. Mamy pręt, mamy klucz, można to tak nazwać?
To nie jest klucz. E, to, e, to trzeba to.
No ale to też, jeżeli byśmy to na szaro pomalowali, to chyba za klucz może robić.
No.
E, I mamy zapasową dętkę do samochodu, to zawsze możecie gdzieś postawić sobie obok, żeby, żeby było, że niby to tutaj jest garaż i są części zamienne. Ale oprócz części zapasowych zapomnieliśmy o ludzikach. No i tutaj w, w zestawie znajdziemy standardowe postacie, już żeśmy wspominali, jak one się nazywają. Mamy przede wszystkim Owena Grady'ego, który jest zupełnie inaczej zademonstrowany niż poprzednie wersje, bo mamy tutaj Owena z e, czerwoną koszulą, szarą kurtką i niebieskim... To jest płaszcz chyba nawet, nie?
I też mamy Iza
Zia.
Zia.
Zia Rodriguez, ale to zaraz o niej opowiemy. E, mamy Owena w, na w szarym płaszczu, który trzyma flary. Mamy właśnie rzeczoną Zię, o której opowiadał tutaj mój towarzysz. I Zia ma też szarą kurtkę z jakimś zespołem chyba na koszulce, czy czymś takim. Przyjrzyj się.
E,
Jakieś logo ma. Nie? No i czarne spodnie.
chińskie chyba jakieś.
I mamy też strażnika, który jest ubrany na zielono. Ma on chyba właśnie megafon albo flarę. To jest po prostu podpisane na pudełko jako Wildlife Guard. E, I co? I oprócz e, naszego strażnika, który nie ma zapasowego wyrazu twarzy, Zia oraz Owen mają zapasowe wyrazy twarzy. Pierwszy, pierwsza twarz to jest taka zwykła, neutralna. Jeżeli sobie odwrócimy ją,
Nie, to, to jest neutralne.
to nie, no tutaj jest uśmiechnięta.
No tak, no, no, w sumie racja.
To jest uśmiechnięta, a z tyłu, jeżeli spojrzymy, mamy twarz neutralną. Natomiast jeśli idzie o Owena, Owen ma standardową uśmiechniętą lekko buźkę. Jeżeli sobie odwrócimy jego twarz, to Owen wydaje się być, kurczę, sfrustrowany. Możesz spróbować, bo mi się ręce ślizgają już niestety.
No, no.
Twardo jest wciśnięte.
Tak.
Po prostu wiesz co, zamiast, po prostu pokażmy go tyłem, także jak sami widzicie, Owen jest tutaj zły. Tak się wydaje, że może być zły. Są to standardowe figurki, aczkolwiek, tak jak mówię, Owen jest o tyle tutaj fajny, że ma właśnie inną koszulkę niż e, zazwyczaj, bo tak to ma taką zwykłą pomarszczoną.
Czekaj, bo jeszcze
Tutaj ma płaszcz troszeczkę jak Rain de la Court, którego ostatnio recenzowałem na kanale. I tak, mamy też helikopter. W helikopterze siedzi sobie ludzik.
No, Fajnie.
Jest spoko.
I tak, bo grafika fajna, bo nie trzeba tutaj w ogóle, w, ty, w ogóle ja, tak.
Naklejać, nie? Jest fajne, bo jest nadrukowane, także to jest ogromna zaleta, że mamy nadruki. Ale tutaj był jeszcze action feature. Co można było zrobić z tyłu? Można było otworzyć, no.
Otwieraj.
Jasiek zademonstruje, że się da otworzyć.
Otwieraj.
Tutaj można przestorować jakieś rzeczy, na przykład właśnie tutaj mamy...
Ja akurat miałem medyczny i tam się wkładało ludzika.
Mhm. A my możemy tutaj na przykład jajo dinozaura zastorować, bo tak się składa, że tutaj mamy w tym oto jajko dinozaura. Wystarczy wsadzić tu, o, zamknąć i helikopter, i helikopter może nam odlecieć, nie?
I leci.
Do helikoptera jest oczywiście też dołączona baza, jak sami widzicie tutaj. Jest to lądowisko, które ma drabinę.
Też, też yy, trochę bardziej, yy, trochę to na chwilę weźmiemy, bo zobaczcie, tutaj mamy takie pręty elektryczne.
Spoko.
Nawet sama znak wskazuje.
No, mamy elektronicznego pastucha, żeby T-Rex nie uciekł. Oprócz tego jest też wieża e, lotnicza, tak mi się wydaje.
E, no tak, tak. Też e, i mamy na niej, no na przykład takie
Elektrykę, znaczy to jest chyba ten, to jest chyba e, oświetlenie.
te przewidę.
Tak, światła. Nie umiemy się wysłowić, trudno.
Tak. E, I też e, antenę.
Jest antena, jest radar, ale co jest fajne w tym zestawie, to to, że tutaj to jest delikatne bardzo. Jest to, trzyma się tylko na dwóch studach. Podejrzewam, że jeżeli idzie o T-Rexa, to chodzi o to, że można tym T-Rexem niby podejść i rozwalić to. To ma być łatwo do złożenia. I o, teraz nawet mam trudności ze złożeniem tego. No ale tak, chodzi generalnie o to, że T-Rex może to trącić. Mamy małe miejsce tutaj, niestety, bo mamy nasz stół zajęty do nagrywania, więc musimy pracować na tym, co mamy. Jeszcze tutaj jedna rzecz jest. Mianowicie mamy co?
No, autko z, no,
Jak on się nazywał? Owen. Owen Grady. Tak, i tak jak mówiłem to nieraz, jest to postać, która się pojawia tutaj bardzo regularnie we wszystkich zestawach lego.
bardzo często. Ja wszystkie zestawy, które widziałem w Polsce, to
Mają zawsze tą postać, nie? Za bardzo popularna, przysuń się trochę do mnie bliżej. E, tak więc tak, cena katalogowa tego zestawu to jest dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Moim zdaniem jest to niewarte swojej ceny, ponieważ jest to naprawdę wysoka cena. Ceny na promoklockach zaczynają się od stu siedemdziesięciu pięciu złotych. Natomiast ja za ten zestaw razem z Allegro Smart zapłaciłem sto sześćdziesiąt sześć złotych. Kiedyś ten zestaw dało się kupić taniej, bo pamiętam, że dało się go kupić za sto dwadzieścia złotych. W tym momencie te ceny idą w górę, ponieważ zestawy z Jurassic World Dominion zostają powoli wycofywane. One są tylko produkowane do końca tego roku, tak więc jeżeli będziesz chciał sobie kupić zestaw z Jurassic Park, to chyba albo w najbliższym czasie, także co, będziesz chyba męczył mamę o to, żeby ci kupiła.
to lepiej kupić teraz. No.
No. Także musisz się dobrze uczyć i tak dalej, żeby, żeby mama była bardziej skora wydać pieniądze na ten zestaw. W każdym bądź razie, no moim zdaniem mamy tutaj naprawdę całkiem fajne, Fajny zestaw do zabawy dla najmłodszych. Możemy sobie tutaj stworzyć scenariusz, tak jak Jasiek zasugerował. Ktoś prawdopodobnie ukradł jaja tyranozaurowi, nie? I tyranozaur co? Wkurzył się.
Tak. I postanowił,
Przejąć to wszystko, zabrać te jajka, które mu ukradziono.
ale niestety helikopter odleciał.
A może nie odleciał, bo patrz, jeżeli ustawimy go sobie odpowiednio tak, to możemy zrobić tak, że tyranozaur łapie go za płozę, zrzuca i helikopter wybucha. Tylko wtedy jajka chyba zostaną zniszczone, nie?
Tak.
No, także więc chyba niestety, e, niestety nic w tym temacie nie wskuramy. Tyranozaur musi się starać jak najszybciej zabrać to, te jajko.
I będzie niestety, gdy zrobi taka karamba, to jajecznica się szykuje za trzy sekundy.
No. Tak więc tak. Jasiu, myślisz, że ten zestaw jest fajny?
Mi się ogólnie podoba, bo ja pierwszy raz taki w ogóle złożony zestaw widzę.
A jest coś, co ci się nie podoba?
No... Is...
Śmiało, szczerze, jeżeli ci się wszystko podoba, no to to jest jak najbardziej w porządku.
No... Jedynie co mi się nie podoba, to to kurczak, od, o którego można się potknąć.
No, no to ta, na to wychodzi, że tak to jest.
Bo po co śmieci nie leżą na ziemi? Śmieci trzeba do śmietnika.
No, dobra. Ja uważam osobiście, że druty tutaj są troszeczkę zbyt takie latające, więc może, mogą troszeczkę więcej miejsca zajmować, bo jak sami się przyjrzycie, to to sobie tak o, lata dosyć. Ciężko to ustawić, nie jest to dos- dostatecznie elastyczne, żeby to zgiąć, więc to jest zawsze wyprostowane niestety. Ogólnie moim zdaniem jak za cenę, którą płacimy, tutaj przyjmijmy tą cenę to sto sześćdziesiąt sześć złotych, no to wydaje mi się, że to jest taka górna granica, jeżeli idzie o ten zestaw, bo tak jak powiedziałem, zajęło nam to trzydzieści minut niecałe. To mówimy tutaj oczywiście o dziecięcych rękach, w tym wypadku Jasiek to składał. Mi podejrzewam, że zajęłoby tak, tak mniej więcej do, od piętnastu do dwudziestu minut, jest to stosunkowo mało czasu za, za cenę, którą płacimy. Ale pomijając to, jest to chyba najtańsza opcja na razie na rynku, żeby chyba tyranozaura zdobyć, tak mi się wydaje, bo inne zestawy są droższe, wiesz? Dużo droższe, jeżeli idzie o tyranozaura. Ten ma całkiem fajny kolor, mi się bardzo to podoba.
E, szkoda, że nie istniał czerwony tyranozaur.
Zawsze można przemalować, czyż nie? E, dobra, z naszej strony na dzisiaj to wszystko. Ja bardzo dziękuję Jasiowi za pomoc tutaj przy dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Ci się podobało.
Tak, ja w ogóle uwielbiam składać Lego.
I mam nadzieję, że sam, samo doświadczenie nagrywania filmu też Ci się podobało, wydało Ci się ciekawe, mam nadzieję.
Tak.
Z naszej strony, tak jak mówię, to wszystko. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie dajcie znać po sobie w komentarzu pod spodem. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, a jeżeli jesteście zuchwali, kliknijcie subskrypcję i kliknijcie dzwoneczek, bo to wszystkie akcje sprawią, że film poniesie się dalej, a ja będę dla Was tworzył kolejne filmy. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki, Jasiu, jeszcze raz i trzymajcie się i cześć!